W Domu Pomocy Społecznej imienia świętego Jana Pawła drugiego w Rudzie dwudziestego czerwca odbyły się uroczystości związane z jubileuszem dwudziestopięciolecia istnienia placówki. Wydarzenie zostało połączone z odpustem upamiętniającym świętego brata Alberta.
Obronie miłosierdzia, Albercie, bracie nasz, Ty w chlebie swej miłości, w obliczu Boga twarz, bądź drogowskazem dla nas, bądź światłem naszych dni, byśmy za Twym przykładem ku Bogu wiernie szli. Składamy przez Twe dłonie Boga nasz czysty dar, cierpiących łzy wdzięczności i Twego serca żar.
W ramach jubileuszu w kaplicy Domu Pomocy Społecznej pod wezwaniem świętego brata Alberta odprawiona została uroczysta msza święta. Eucharystii przewodniczył biskup senior diecezji rzeszowskiej Kazimierz Górny. Homilię wygłosił emerytowany dyrektor Caritas diecezji rzeszowskiej ksiądz Stanisław Słowik.
dwadzieścia pięć lat temu, po przeniesieniu Domu Pomocy Społecznej z Nieświady, w tej placówce, w tym przytulisku, jak ładnie, pięknie śpiewały dziewczyny z, z, ze scholi, w tym przytulisku obok kuchni, pokoi, pralni, całego zaplecza zaplanowano kaplicę. Kaplicę pod wezwaniem świętego brata Alberta. Spojrzyjmy jeszcze szerzej. trzydzieści jeden lat temu to lata, kiedy zaczęła funkcjonować nasza diecezja. I na polu współpracy między pasterzem diecezji, księdzem biskupem, w jego imieniu Caritas i parafia i samorządem powstawały i powstają przytuliska i miejsca, gdzie współpraca jest widoczna w organizowanej pomocy. Dziś pod przewodnictwem księdza biskupa Kazimierza świętujemy jubileusz. Zapewne, gdyby taka była możliwość, a jest trochę, usiąść z panią dyrektor i dowiedzieć się, ilu ludzi na przestrzeni tego okresu tu było, ilu jeszcze jest z tamtego czasu, ilu znalazło schronienie.
Dziś chcemy jeszcze, spoglądając na świętego brata Alberta, o którym powiedział ksiądz proboszcz, w ten wtorek czerwcowy, a czerwiec jest miesiącem szczególnej czci Najświętszego Serca Pana Jezusa, nawiązać jeszcze do dwóch świętych. Do patrona diecezji Józefa Sebastiana Pelczara, świętego, którego w dniu drugiego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku beatyfikował w Rzeszowie święty Jan Paweł drugi oraz właśnie Jana Pawła drugiego, którego imię nosi ten dom, pobłogosławiony w roku dwa tysiące szóstym przez księdza biskupa Edwarda. Tę placówkę także nawiedzał obecny nasz, nasz pasterz, ksiądz biskup Jan. Dziel swój chleb z głodnym, wprowadź do domu biednych, biednych tułaczy, nagiego, którego ujrzysz, przyodziej. W imię wiary święty Albert w ludziach biednych, grzesznych, chorych, bezdomnych, opuszczonych dojrzał ukrzyżowanego Chrystusa. Stanął pod krzyżem i co robi? Bezdomnym daje chleb, chorym opiekę, niewierzących przyprowadza do Boga. Czy spowiada? Nie. Czy podaje komunię świętą? Nie, bo nie jest kapłanem. Co zatem robi? Stoi pod krzyżem człowieka, który często lekceważył słowo Pana i czyni miłosierdzie. Brat naszego Boga, jak określił go święty Jan Paweł drugi jeszcze jako arcybiskup Krakowa Karol Wojtyła. Polak z sercem i ofiarą.
Halina Krysa, dyrektor placówki, która od samego początku kieruje jej pracą, podsumowała dwadzieścia pięć lat D P S u.
My staramy się w każdym jednym tym jubileuszu coś nowego wprowadzić, czy do naszej kaplicy, gdzie mamy opiekunem jest ten brat Albert, więc w pewnym momencie były wprowadzane relikwie, mamy relikwie Ojca Świętego, mamy relikwie. Także coś nowego a, wprowadzamy, a duża tutaj jest jakaś taka, może nie rola, ale rola to jest moja, aby to robić, żeby to tak dalej było, bo strasznie z tego są zadowoleni mieszkańcy. Oni to bardzo przeżywają, oni do tego się bardzo przy, Włączają do pracy, do pomocy, ci oczywiście, którzy mogą.
Dyrektor Domu Pomocy Społecznej w Rudzie podzieliła się również swoimi obserwacjami dotyczącymi zmian, jakie zauważyła w potrzebach i oczekiwaniach osób korzystających z usług Domu Pomocy Społecznej przez te wszystkie lata. W ciągu dwudziestu pięciu lat istnienia D P S-u w Rudzie placówka pełniła rolę schronienia dla samotnych, sprawnych ludzi potrzebujących wsparcia. Jednak obecnie sytuacja uległa znaczącej zmianie, a dominującą grupą korzystającą z usług placówki są osoby wymagające ciągłej opieki, powiedziała Halina Krysa.
Bardzo ubolewam i zależy mi na tym, żebym miała cały stan domu pomocy, gdyż na dzień dzisiejszy brakuje mi dwadzieścia pięć osób. A jak dostaję mieszkańca, dostaję mieszkańca bardzo yy, potrzebującego tej opieki i to nie to całe do, całodobowo, ale bym powiedziała, że z godziny na godzinę musi ktoś z tym mieszkańcem przebywać. dwadzieścia pięć lat temu to było prawie wszystko chodzące. Organizowaliśmy spartakiady sportowe, gdzie też trzy, y, trzy spartakiady były w naszym domu. I to nie tylko u nas jest taki stan tych ludzi, że coraz to gorzej, no bo wiadomo, no kiedyś ten człowiek też musi się położyć, musi spokojnie odejść. Ale no tak jak mówię, że były to inne czasy, in, inne ten, a teraz no ciężkie stany.
Piotr Przybyło, który od jedenastu lat jest mieszkańcem Domu Pomocy Społecznej w Rudzie, wyraził ogromną satysfakcję z pobytu w placówce. Opowiedział o ciepłej atmosferze, opiece i wsparciu, które otrzymuje od personelu i współmieszkańców. Jego pozytywne doświadczenie stanowi potwierdzenie skuteczności i wysokiej jakości pracy D P S-u w Rudzie.
Wspaniale się mieszka. To jest, to jest dom, pra, prawdziwy dom taki od serca. Od serca taki. Tutaj opieka jest cudowna, wspaniała. Dziewczyny za, a, a, zawsze u, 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 uśmiechnięte, dobre, zawsze mają dobre słowo do, do, do człowieka. To jest, to jest prawdziwy dom.
Organem prowadzącym dla Domu Pomocy Społecznej w Rudzie jest Starostwo Powiatowe w Ropczycach. To miejsce jest dla nas szczególnie ważne, mówi członek zarządu powiatu Andrzej Bączkowski.
Ten dom jest naszym oczkiem w głowie. Dbamy o to, aby wszystkim mieszkańcom, którzy tu przebywają, no, w bardzo trudnej sytuacji, było to dla nich jak gdyby drugi dom, w którym mogą spokojnie żyć. Warunki bytowe, żeby mieli coraz lepsze, wspaniałe, mają zapewnione poprzez piękne pomieszczenia, piękne pokoje, duże nowe gabinety fizykoterapii, które, które fizykoterapii, może jeszcze dopowiem, rehabilitacji, które są ciągle wyposażane w nowe sprzęty. Została uruchomiona nowa winda, jedna, druga, która naprawdę ułatwia życie mieszkańcom w, w poruszaniu się. I tak samo jest zatrudniony bardzo y, Wykwalifikowany personel, który cały czas doskonali swoje umiejętności w obsługiwaniu tych ludzi, poświęca się tym ludziom. Także staramy się, aby to wszystkie te nasze działania przyczyniły się do tego, żeby ci mieszkańcy nie odczuwali tego dyskomfortu przebywania w tym domu opieki. Ostatnio włożyliśmy w ten dom opieki dużo pieniędzy, prawie półtora miliona na remont. Wymieniliśmy okna, zrobiliśmy docieplenie, elewację, wyremontowaliśmy pomieszczenia.
W trakcie uroczystości jubileuszowych mieszkańcy Domu Pomocy Społecznej w Rudzie modlili się o wstawiennictwo do patrona placówki świętego Jana Pawła drugiego oraz patrona kaplicy świętego brata Alberta, który stał się symbolem poświęcenia i miłości do drugiego człowieka. Na zakończenie uroczystości złożono kwiaty pod relikwiami świętego Jana Pawła drugiego i świętego brata Alberta.